Siemanko, z tej strony Qester, witam was w pierwszym odcinku ze Skywarsów. Tak. W zasadzie to jest mój drugi odcinek, lecz pierwszy był ze Survival Games, a to jest pierwszy z Skywarsów. Dobra, to może wbijajmy na jakąś arenkę. Park 3, dobra. <clears throat> Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Oj. Co się bugło? Dobra, trudno. O, dalsze odliczanie. Dobrze. Dobra, zaczynamy grę, zaczynamy. Ajdź, nie, wleciałem na drzewko. Po co ja to wziąłem? Po co? Idź, rzuciłem śnieżkę. Ubieramy mieczyk szybko. Zaraz dostaniemy mocny patyk, bardzo mocny. Piękny. O, właśnie dostajemy. Ojcz, mój kobel, nie. Chcieli mnie okraść. Dźwignia jest, dobra. Tutaj gdzieś była jeszcze skrzynka. Tu, tak. Diaksik, diaksik. Pięknie. Dobra. Sobie się podekspimy. Jedzonko zostawimy, tak. I weźmiemy się, wykopiemy do tamtego gostka. Kobel, kobel, kobel. Jest dźwignia. O nie!
Ładnie, ładnie, widzieliście, widzieliście? Zepchnąłem go. A myślałem, że gorzej pójdzie. Myślałem, że nikogo nie zabijemy, ani nic takiego. Może chodźmy na jego wyspę. O. Tak. Ciup, co ja żem zrobił? Trzy żywe osoby? Naprawdę? Dzisiaj będą dwie arenki, chyba że zdążymy na trzy. Zobaczymy. Zobaczymy jeszcze. Nie wiem, czy dzisiaj nagrać jeden odcinek, czy dwa. Bo myślałem jeszcze nad Survival Games, ale już wczoraj był, więc... O, ładnie, mamy sharpness. Wygraliśmy arenkę, dobra, dobrze. Jedna arenka wygrana. Jest dobrze, jest dobrze. Tak, no to może chodźmy na drugą. O, wszystko zajęte, trzeba poczekać. Ale pięknie było, pięknie. O, dawaj, dawaj, szybko, szybko. Jesteśmy na park 1. Wygraliśmy na park 5, więc na park 1 musimy wygrać. Na pewno wygramy, na pewno. Ja mówię, że wygramy. Dobra. IP jak zwykle podam w opisie. IP jest bardzo proste, bardzo. Dawajcie, dawajcie, no i 3, 2, 1, 0. Jest, wpadłem tu, jest, jest, jest. O nie, zaś to wziąłem, to takie debilne. Dobra, jest, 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 jest. Szybko mieczyk, zaraz dostaniemy patyczek. Patyczek mocy. O, dostałem. Dobra. To sobie ubierzemy, tego nie potrzebujemy. Tego też nie.
A lecimy na spawna czy do niego? Do niego. Jak zwykle mój sposób na nie... A no właśnie, ej, jej, jej, jej. Jeszcze diaksik. Dobra, pięknie jest, pięknie. Ojcz. On mnie z patyka zjedzie? Jakim cudem? Nie wiem. No, po prostu nie wiem, no. Albo to był mieczyk zenchantowany. Dobra, trudno. Dwie arenki były, jedna dobrze, jedna źle. Jeżeli wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę lub dajcie przynajmniej posubskrybujcie lub coś takiego. Więc ja się z wami żegnam i cześć.